Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Generations Online. Dzisiaj kolejny meczyk, taką drużynową, jakby wiecie, wersją moich postaci, czyli stworzymy sobie drużynę dość kanoniczną, dość taką fajną, którą można by nazwać właśnie taką jednym słowem, czyli Jinchuriki. Weźmiemy sobie jako główną postać Naruto, oczywiście jako pomocnika pierwszego weźmiemy sobie Killera Bee, no i jako drugiego Gaarę. Nawet widzicie, że gra mi wpisała Jinchuriki, czyli gra jakby jak stworzymy taką właśnie fajną drużynę pasującą do siebie, z pasujących do siebie członków, no to fajnie nam tutaj nazywa już za nas, nie musimy wymyślać jakichś ciekawych nazw. No i jak widzę, walczymy z Minato, który ma jakby za pomocnika Naruto i Jiraiya, więc bardzo fajna może być walka. Bardzo taka, wiecie, kanoniczna też, bo jak wiecie, syn, no i mistrz, no pasuje, bardzo, bardzo, bardzo fajnie to mi tutaj współgra. No i dobra, już zaczął się atak, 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 ała! Ja wolę się tutaj wycofać i trochę tych supportów użyć. A i niedobrze, niedobrze, złapał mnie już pierwsze combo, ja go mam. No i na to ty gnoju! Kurde, szybko, szybko, dobra, combo się udało. O jest, on wykorzystał całe drewno. Może to być bardzo łatwa walka w takim razie, skoro koleś zużywa to wszystko tak nadaremno. O, chciał do mnie podbić Rasenganem, ajajaj, przebił się. W sumie jego postacie potrafią nieźle właśnie władać Rasenganami, gdyż każda z nich jako jutsu ma Rasengan. Uda się atak, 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 jest! Mam go w ultimate atak! Żryj teraz miliardy Rasenganów! O, bardzo dobrze mi się to udało, no nieźle, nieźle. Bardzo łatwo mi na razie z nim idzie. A czy on się uwolni? Tak, uwolnił się. Minato! Uwolnienie. No i dobra, chodź tutaj, zasrańcu. Ajajajajaj, nie, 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 tak nie może być. Ja się troszeczkę oddalę, żeby kurde tutaj nie otrzymać zbyt dużo obrażeń. O, za plecami mi się pojawił, a to jest to jutsu teleportacji. Na szczęście moje supporty, moi inni Jinchuriki, leć Killer Bee! Nieźle sobie dają radę tutaj. Muszę ich teraz używać. Poczekam, aż się Minatowi skończy jego uwolnienie. O, jak fajnie! I teraz Gaara! A, nie uda mi się takiego fajnego komba zrobić. Garę miałem, niestety nie mogłem go użyć. Wiecie, jak odrzucimy po prostu przeciwnika notką, to oa! Widzieliście, pojawia się kolejny mój support i rozwaliłem, ale magiczne combo. Naruto rzucił notkę, potem Killer Bee kopnął w dupę Minato, no i potem Gaara dokończył sprawy piaskiem. Ultimate Jinchuriki Team. Trzeba to stwierdzić jednym słowem. Bardzo, bardzo fajna walka. Bardzo fajny zestaw właśnie postaci. Widać, że współgrały ze sobą i <laughs> nieźle, nieźle mi poszło w miarę. No i dobra, dzięki za oglądanie. To tyle na ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie. No i do następnego. Cześć!